Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pomówimy na temat marzeń, na temat wiary w własne siły, wątpienia w siebie. Zapewne jako dzieci każdy z Was marzył, miał marzenia, co zrobi, czego pragnie. I było to dla Was, wy cali wierzyliście w to, że tak będzie. Z czasem, kiedy wchodziliście w dorosłość, te marzenia stopniowo zanikały. Jakby wchodziła dorosłość w rozumieniu logiki, co jest możliwe, co jest niemożliwe, co jest wręcz niemożliwe w ogóle do spełnienia. I w ten sposób stało się coś takiego, że stopniowo przestaliście marzyć. Bo dom, rodzina, praca, pieniądze, obowiązki i masę innych tematów, problemów. Ale warto marzyć. Nigdy nie wiecie, kiedy się stanie tak, że właśnie się spełnią te marzenia. Bo kiedy wierzycie w to, że to się nie spełni, to dokładnie tak będzie. Bo wy swoją energią, swoim umysłem wierzycie w to, że dokładnie tak będzie. Więc sami w tym momencie kreujecie, przyciągacie okoliczności, że dokładnie tak nie będzie. Nigdy nie wiadomo, kiedy marzenia, o które się wierzy, o których się marzy, kiedy się spełnią. Przykład. Po ślubie, zresztą już od dawna, wcześniej nawet przed ślubem, zawsze marzyłam, żeby odwiedzić Grecję. Gdzieś po prostu ta Grecja, no tak bliska mi była. I pewnego dnia, to było 2 lata po ślubie, 2 lata. Po ślubie zaraz nigdzie nie wyjechaliśmy. I byłam u znajomej w biurze turystycznym. No i się okazało, że jest faktycznie tak zwany ten last minute. I naprawdę okazja cenowa na wycieczkę do Grecji, 10-dniową. Wróciłam do domu, rozmawiałam z mężem. I co? Wzięliśmy kredyt. Nieduży. Naprawdę to była taka okazja, że autokarem, no, to było chyba wtedy 700 zł, 600 chyba 95, za wyjazd do Grecji 10-dniowy.
Więc no naprawdę, to jeszcze objazdówka, czyli ze zwiedzaniem już. Także to była naprawdę okazja. Dosłownie wzięliśmy kredyt. Wzięliśmy kredyt, pojechaliśmy. To było coś fantastycznego, słuchajcie. Ja całą tą trasę jak jechałam, te widoki, te wspomnienia, to było coś tak niesamowitego, że tego się słowami nie da opisać. Kiedy dojechaliśmy do Grecji, rozpętała się burza, potężna burza, pioruny, ulewa, ale było bardzo ciepło, bo to był czerwiec. Słuchajcie, ja z tego szczęścia, jak tylko wysiedliśmy z tego autokaru, zanieśliśmy te walizki do domu. Ja z tego szczęścia po prostu wyszłam na ulicę i tańczyłam na ulicy. Ze szczęścia. Spełniło się moje marzenie. Niedoścignione. Takie, które realnie, rozumując, nie miało prawa się spełnić. Ale co się zadziało? Ja w sercu je miałam. Ja miałam je cały czas w sercu i wierzyłam, że kiedyś to się stanie. I jak to funkcjonuje? Kiedy wierzycie w to, że coś się stanie, to sami przyciągacie te okoliczności tak, żeby to się zadziało. I tak jak było w tym momencie. Ja w tamtym momencie nie planowałam. To było po prostu w sferze marzeń. Pojawiły się okoliczności. Ale jest jeszcze jedna rzecz, że kiedy pojawiają się okoliczności, też musi być działanie. No bo tak jak u nas, pojawiła się okazja, naprawdę okazja. Na bardzo dogodnych warunkach wzięliśmy kredyt i na spokojnie go sobie spłacaliśmy. Ale odbyliśmy, my to nazywamy naszą podróż poślubną, po 2 latach wprawdzie, ale dla nas to było coś niesamowitego. I tak dzieje się energetycznie. Ważne jest to, abyście czuli w sobie to pragnienie. Nie wiemy, kiedy to się spełni. Może być za rok, może być jutro, może być za 10. Nie wiem. Ale warto marzyć. Inny przykład? Ci, którzy troszkę już oglądają mój kanał, to wiedzą. Wręcz nierealne, namacalnie, fizycznie nierealne marzenie, jakie miałam. Gdy dostałam paraliż od pasa w dół, żaden lekarz mi nie dawał szans, że w ogóle o kulach będę chodzić. Wózek. Wyobrażacie sobie? Żaden lekarz. Bo mam przecięte nerwy w rdzeniu. Zajęło mi to kilka lat, 4 lata, ale pracy nad sobą dzień w dzień. Energetycznej i fizycznej. I zaczęłam chodzić o kulach. Po 4 latach. Ale stało się. Teraz chodzę. Owszem, mam słabsze te nogi, ale chodzę. Coś, co jest nierealne.
To jest właśnie to. Tak działa energia. To jest ta przyczyna, to jest to, na czym warto, o czym warto pamiętać, o czym warto nie zapominać. Jeżeli coś wypływa z serca, to pragnienie z serca, bez szkody dla kogokolwiek, to jest bardzo duża szansa, że to się spełni. Ale musi iść działanie w tym kierunku, bo to nie jest tak, że to jest gwiazdka z nieba, samo się pojawi. No to nie. Jak to nieraz w takich żartach mówią, że tak samo jak pewien mężczyzna miał do Boga pretensje, że nie wygrał w totolotka. A Bóg do niego, no ale wysłałeś chociaż raz ten kupon? No nie. No właśnie, to jak miałem ci dać? Widzicie? To jest to samo. To jest ten sam schemat. Rozumiecie? O to w tym wszystkim chodzi. Warto mieć marzenia. W zeszły weekend Marek gdzieś uważał, nawet jak chodziliśmy, widzieliśmy park linowy, że to jest niemożliwe, żeby on tam wszedł. No nie, nie ma mowy nawet. On nie jest w stanie. Widzicie? Sam sobie zaczął tworzyć blokady. Ale czułam, widziałam po nim, że chce, tylko się boi. Ja do niego dasz radę. Wiem, że dasz radę. Zmotywowałam go. Poszliśmy. Przeszedł średnią trudność, trasę średniej trudności, gdzie nigdy nie chodził w takich parkach. I przeszedł. To, nie wiem, chyba z pół godziny szedł tą trasę. Ja powiem szczerze, że naprawdę jestem pełna podziwu, że on to przeszedł. Przeszedł. Dał radę. Ale jego mina, jego satysfakcja po tym, jak on to przeszedł, jego wiara w siebie, we własne siły tak wzrosła w te pół godziny. W te pół godziny się tak zmieniło, że on nagle zaczął wierzyć w siebie. W to, że jest w stanie pokonać sam siebie własne ograniczenia. I tak to działa. Tak to funkcjonuje. Dlatego jest bardzo ważne. Przede wszystkim wierzcie w siebie. Marzcie, ale i też działajcie w tym kierunku. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam serdecznie.